Siemanko, witajcie, tutaj Łowicki League of Legends. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo będziemy komentować mecz Szotera. On o tym nie wie, ale będzie miła niespodzianka. Razem ze mną będzie w studiu Ropniak.
Tak. Witam, witam. Follow the Fallen Team. Są to trzy primage'i. Dzisiaj Xin Zhao, Habili Gragas and Meitai Lee Sin.
Dokładnie. No zobaczymy, co chłopaki pokażą na trójeczkach. To dosyć dziwne, ale podejrzewam, że po prostu chcą się dosyć szybko wykierować. Dlatego wzięli trójki, bo dużo szybciej się wbija jakąś wysoką ligę na trójkach, a nie wszyscy o tym wiedzą. No zobaczymy.
Szufla standardowo Doran na dzień dobry. Zobaczymy, co reszta.
No dokładnie, dokładnie. Uni Popcorn. Tak na dobrą sprawę nie sprawdziliśmy elo przeciwnej drużyny. Bo tak na szybko wpadliśmy na pomysł, że no, a nagramy mecz. Zobaczymy. Myślę, że wyjdzie bardzo fajnie, zwłaszcza że nikt się tego nie spodziewa. No ale popatrzymy. Xin Zhao, Gragas i Lee Sin. Na Sorakę, Kha'Zixa i Wukonga. Nie bardzo...
Tak mi się wydaje, że to trochę dziwnym pikiem jest Soraka, tym bardziej, że to jest trójka tylko i wyłącznie.
Dokładnie. Nie mam pojęcia właśnie, co zagrają, zwłaszcza że mało wiem o grach 3 na 3. Tym bardziej jest to dla mnie ciekawe. Nie mam pojęcia, może inaczej się postacie buduje albo coś. W każdym razie mam świadomość tego, że bardzo dobrym graczem jest Gryfita. Z tego, co chłopaki mi mówili, ale też nigdy nie wziąłem go w akcji. Także jestem bardzo into this match. Ciekawe...
Lee Sin, podobnie do Gragasa, widać, że razem grają.
Dokładnie. To jest
Doran plus buty.
stały primate Shotera Gryfita. Jeszcze z Reflexem grają często dosyć. Nie wiem, za co Shotter nick zmienił, ale może taki bardziej mi się podoba. Upadły strzelec. No. A to ciekawe. Na trójkach też się gra dżunglę?
Tak, i dużo, dużo, dużo szybciej się robi dżunglę.
No, widać mniej minionów tutaj chyba jest. Nie starał się pokazywać wszystkie elementy tutaj na mapie. No, Wukong już dwójka. Gryfita szybciej dwójkę zdobył.
Uuu.
Ale 1 za 1 będzie.
Ołtarze odblokują się za 30 sekund.
Tak jest. Znając szuflę, to po prostu łasuch na fraga.
<laughs> Dokładnie. O.
O!
Padł.
Górna linia. Co się zadziało?
Cisną, cisną. Uuu. Griffitha still life.
Dwa trupy na koncie drużyny fioletowej.
Ale chyba to...
No to jest początek, tylko i wyłącznie początek.
Ołtarze zostały odblokowane.
Dolna linia jak na razie, jak Wukong się spisze, to Soraka będzie miała przewagę, ale na Gragasa bardzo ciężko.
Uuu, nie no, Soraka ma tragedię. Znaczy, bardzo dziwny pik. Powiedz mi, wiesz, co może daje to takie pole z tą kłódką? Tak jak Xin Zhao teraz stał przed chwilą?
Nie wiem, z tego co dobrze pamiętam, to jest chwilowy buff. No.
A.
Ale pewny nie jestem, no trzeba czekać na swoje.
Nie wiem, to na pewno jest jakiś buff, tak? Ale co to daje, to do tego pojęcia nie mam.
Powiem tak, drużyna rankingowa jest no ranked. Fly Cat jest no ranked także w solo game'ach.
Uuu. No, Flyby Cat to sraka. Zresztą widać, co tu Szoter. O, to uuu, boli, boli. No cóż. Jednak chłopaki trochę cisną. Trochę go zmienili ten Twisted Treeline. W sensie mapę na trójkach, bo jak raz kiedyś to grałem, to zupełnie inaczej to wyglądało.
Totalnie inaczej. Wacencio, proszę ja ciebie, Platinum piątka.
Uuu. No to chyba już nie ma żadnego znaczenia, bo biją ich strasznie.
Strasznie, strasznie.
No, tragiczna przewaga Szotera w farmie nad przeciwną drużyną.
Tak, ale ty nie dziw się dwóch. Ten Kha'Zix z Soraką jest no ranked, nie?
A, prawdopodobnie ktoś po prostu wtedy...
A tu co masz? Same platyny?
No tak, tak. Czy platyny. Platyny tylko i wyłącznie dlatego, że dobrało parę razy nie tych ludzi, co potrzeba.
No nie. Nie no, w sumie trzeba o tym powiedzieć, w poprzednim sezonie solo Szoter miał Diamond piątkę.
Podjął sobie wyzwanie, że w tym sezonie do Challengera, ale to długa droga przed nim, tak mi się wydaje.
Wyjdzie w praniu, bo no niestety ten system dobierania graczy to jest tragedia. Osobiście uważam, że mimo wszystko dopuszczeni do rankedów powinni być gracze przynajmniej po 50 tych grach rozegranych, tak rankingowych. Dopiero powinni być w ogóle jakikolwiek rankowani, bo jednak te 10 gier to jest bardzo mało. I później wchodzi taki gracz, nie bardzo ma pojęcie. No i nie tyle, że jest trolem, tak, bo on po prostu się uczy. No ale psuje strasznie grę. Ogólnie takim wartym polecenia tematem jest oglądanie streamów. Tylko jakichś nie takich byle jakich, bo każdy może zrobić streama, tylko oglądanie czegoś wartościowego. Naprawdę dużo daje.
Drużyna przeciwna złapała czwartego fraga, ale jak to właśnie, jeden frag na trójkach to jest żadna przewaga, tak?
Niewiele to wnosi. Czy... Właśnie, bo to jest... Dokładnie. Zresztą to też jest ciekawe, bo bardzo dużo osób na niskim elo rzuca się na fraga. Nie róbcie czegoś takiego, po prostu nie gońcie nigdy nikogo przez pół mapy, ja to bardzo często obserwuję na piątkach. Jest to totalną zarazą. Ludzie gonią jakiegoś typa przez pół mapy, biegają praktycznie na respa przeciwnika, po czym dziwią się, że padli, a ja się na przykład wycofuję, no bo to jest bez sensu paść na trzech ludzi.
Ludzie, ogarnijcie, co to znaczy gra w piątkę, bo to jest bardzo ważne, tak?
Mimo wszystko...
Jak w piątkę to jest całą drużyną grasz, a nie jedną osobą, tak?
Tak, dokładnie. No i mimo wszystko... Fragować to owszem, przyznaję, fajna rzecz, ja też sobie lubię pograć midem czy dżunglerem, tak, i podpierdzielać fragi, no ale to jednak nie jest wszystko w tej grze. Nie na tym się to opiera. Można mieć naprawdę dostawać totalnie w tyłek we fragach, a gry wygrywać, bo no nawet nie tyle my tak robiliśmy, co trafiają się gry, że przegrywa się 30 do 15 nawet, albo i więcej. A idzie to wykierować, naprawdę, bo przeciwna drużyna liczy tylko na kile. O, nie wiem, co Szoter trochę zbobił. Powinien go tam dziabnąć. No, myślę, że... O, odgryzie się na sroce.
To...
Uuu. No i frag odrobiony, proszę bardzo. Wystarczy zerknąć na przewagę w goldzie, tak? A to wszystko jest...
Nie, a drużyna Szufli jest znana z tego, że nie odpuszcza farmy, tak?
Dokładnie. Jednak mimo wszystko farma jest kluczem do gry. To ma dużo większe znaczenie niż same fragi. Tym można bardzo dużo wyrobić. No i przede wszystkim uważam, że przeciwnik trochę zbobił. To Soraka to nie jest dobry wybór.
Uuu, nie, nie, to już jest... No już jest bez podejścia.
Bezsensowny ulti, tym bardziej, że Soraka na górnej linii jest. Fakt, ulti Soraki daje dosyć dużo życia, ale nie przesadzajmy.
Czy to jest fajna rzecz, tylko nawet nie w early, tylko w takim mid-game'ie bym powiedział. Bo później w lejcie też te postacie robią taki damage, że to jest totalnie useless, tak? Bo mimo wszystko, że się uleczy, to i tak to nic nie daje, bo zaraz idzie kolejny combo. Raz za razem. No takiego Lee Sina czy coś w tym stylu to jest bez sensu. Aczkolwiek jak ktoś umie grać, jest bardzo rozgarnięty, no to na przykład Jinx z Soraką bardzo fajnie wychodzi. Jeżeli carry jest mocne, bo po prostu można spamować W. Spotkaliśmy się już z takim teamem i naprawdę dostaliśmy bardzo mocno. Z Bastkiem na bocie. No, Wukong jest strasznie w plecy. Bardzo, bardzo w plecy.
Jak widać, szufla full tank, znaczy full AP. Ogromny damage.
Właśnie, itemy tutaj się różnią na trójkach, tak samo jak na aramach bodajże. Są inne. Tak, no może drastycznie się nie różnią, ale mają inne, zupełnie inne właściwości. Jak już zresztą widać, specyfika gry też jest inna. No proszę bardzo, no. Tak jak było widać przed chwilą na ekranie. Wukong praktycznie zero damage na Shotera.
Właśnie. Shoter spokojnie by ugrał go tym, ale niestety mana.
No a tymczasem ugrał Xin.
Straszny, straszny poke mają. Moim zdaniem Lee Sin, jak wiemy, w trójkach niestety nie ma totemów, ale Lee Sin by był potęgą w trójkach, gdyby z totemami.
No niestety, no, zacznijmy od tego, że Lee Sin to ogólnie bardzo mocna postać, tak? Więc jeżeli ktoś ogarnia, to nie ma siły. No niestety. Jest tragiczny. I genialnie robi kontrę dżunglę. Genialny, to jest po prostu postać tak jakby stworzona do tego. Podkradanie Reda czy Blue to jest mistrzostwo świata. Na piątkach rzuca się po prostu totem i ucieka się fenomenalnie. Tak samo Z, bo też bardzo dobra postać, bardzo ciężko złapać.
Szufla znany oczywiście z farmy, jak zwykle przewaga kosmiczna. W 11 minucie.
No dokładnie, no. Aczkolwiek Rifex, który też nie gra, też kiedyś <laughs> powiedział, że bardzo lubi farmić. Z tego tytułu często przegrywa. Nie wiem, jak to jest w jakiś sposób możliwe, ale podejrzewam, że po prostu nie odpuszcza linii. I nie wraca, kiedy już jest przepchany goldem. Zamiast kupić jakiś item, to cały czas zostaje. Byle tylko pofarmić. Sprawdźmy AP Szotera. No, przy 202 AP to już ciężko słabo farmić. Wukong 147 damage'a. Kha'Zix 139. Uuu. I Soraka 115 AP.
Szufla kupił buty Magic Penetration i teraz mogą mieć chłopaki problem.
Zacznijmy od tego, że od początku gry mają problem, no ale to, tak jak już mówiliśmy, no ze względu na piki. Nie ma co ukrywać, że Xin i Lee Sin to mają bardzo mocny poke, tak? Tak samo jak gra się na Lulu na bocie. Lulu i Jinx, tak? Bardzo dobre połączenie. Zresztą ogólnie Lulu jest bardzo mocnym supportem właśnie przez swój poke. Tak samo jak gramy na Ankę, nie wiem, zapewne już ktoś zauważył, że jest tragedia. <laughs> Jeżeli z Bastkiem mamy grać na Ankę, no to już jest problem. Właśnie przez poke. No i tego stuna głównie też. No niestety.
Szufla oczywiście standardowo nie odpuszcza farmy i co? Kill do tyłu, ale to jest nic na razie. Dopiero 13 minuta.
13 minuta. No ale przewaga w goldzie już prawie 2000.
To jest dużo na trójkach.
Bardzo dużo, bardzo dużo. To są dwa pasy, tak? Czyli jakieś 600 HP. Do podzielenia na dwie postacie, no. Proszę, cały czas stylują buffy. Czy buffy, jak to woli. Bez żadnych kompleksów biegają po wrogim terenie mapy. No popatrzmy dalej. 112 farmy. 112. U Szotera.
O, Xin Zhao. Brawo. Ach, jednak.
Ale Ignite chyba... O, nie udało się. No Ignite jednak nie dobił.
Seryjny zabójca.
Ja bym to określił po prostu łasuch na fraga, nic więcej.
Greedy, greedy. Bardzo często się to zdarza. Przy moim elo, gdzie po prostu bardzo często graliśmy piątki, czy jakieś gry nierankingowe i tak dalej, i tak dalej, no to to jest tragedia, tak? Bo człowiek się wyrabia, a później dochodzą ludzie, którzy po prostu no jest tragiczny w pewien sposób. No przecież podejrzewam, że większość z nas się po prostu przyzwyczaiła, żeby nie dyskutować, tak, robić swoje na mapie i tyle. No ale mimo wszystko nie jest miło być wyzywanym od nobów, tak, gdzie ma się świadomość, że gra się dużo lepiej, no. I bardzo dużo gier jest do wykierowania, bardzo dużo. W momencie, kiedy ludzie by się słuchali po prostu. No ale niestety, no, gimnazjaliści wiedzą lepiej. Proszę bardzo, zestylowane wolfy bodajże.
136 farmy.
No niestety, są zmiażdżeni tutaj. Przygwożdżeni, no. Popatrzmy tego Xina. 16 minut gry zaledwie. Przewaga w goldzie cały czas się utrzymuje. No. Uuu. Co jeszcze można ciekawego powiedzieć, a o czym niewiele osób wie? Jak zapewne zauważyliście, być może, bo pewnie ktoś niekiedy to tam osrywa i tak dalej, ale tak, Szoter bardzo często gra Gragasem, na przykład teraz. Gragasem, Syndrą, Lissandrą, czemu akurat tak? Bo co sezon jest pewna grupa czempionów, które są po prostu OP. To się zmienia totalnie co sezon.
Unicestwieni.
Te postacie mają...
Na piątkach, teraz aktualnie na piątkach najczęściej banowane postacie Shirvanka,
No właśnie.
Fizz,
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
czempiony strasznie OP. W poprzednim sezonie
Co mamy na myśli, mówiąc OP? To jest tak naprawdę kwestia dwóch rzeczy. Postacie, które mają dobry engage i disengage, czyli dobre wejście i tak jakby dobrą kontrę na wejście przeciwnika, są najlepsze w tym momencie.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
I jakie się pikuje? Takie, które mają obie te cechy, czyli mają dobry engage i disengage. Na przykład taki Lee Sin. Ma bardzo dobry engage, nie wiem, to jest chyba Q, z tą swoją kulką, do którą się przyciąga, i bardzo dobre ulti na disengage, żeby kogoś wykopać z teamfight, na przykład taką Morganę, gdzie to jest super sprawa, tak? No bo Morgana używa ulti, tak dostaje kopa na łeb i nie, dostaje laczka na łeb, czy tam sandała i już jej nie ma. Nie robi damage'u, tak? A my resztę zabijamy.
Więc to są takie postacie należy pikować. No, czasem mi się nóż w kieszeni otwiera właśnie, jak ktoś pikuje Sorakę, no bo to jest tam useless w pewnym momencie.
Uwaga, pik na Barona. Zobaczymy, czy podejmią się, czy nie.
A jednak.
Jednak nie.
Właśnie, teraz często ludzie banują Mundo, Shyvanę i tym podobne. Znaczy nie i tym podobne, właściwie te dwa czempiony, jeżeli chodzi o solo topa, czy też dżunglę. I czemu to robią tak na dobrą sprawę? Bo jeżeli ktoś w miarę jest ogarnięty Mundo albo Shyvaną, no to jest to tak, jak będzie widać w którejś tam naszej grze, że jest praktycznie nie do zabicia. Bardzo ciężko go zabić, można sobie poradzić spokojnie z trzema osobami.
O Jezu.
No tutaj był Bobek, poszedł Bobek.
Straszny, straszny damage.
Uuu.
Na koncie drużyny.
No, ciekawe. Znaczy trzech nie zrobią, ale...
Zrobią, zrobią.
A, Zonia poszła, no pewnie.
To znaczy Zonia. Na piątkach to się nazywa Zonia, tak? Na trójkach to się nazywa Uglec, Witch Cave. Po polsku nie wiem, bo niestety nie operuję polskim klientem.
<laughs> Ja mam polskiego klienta, ale uważam to za przypał, mam zamiar to zmienić. Dużo, dużo lepiej się porozumieć nawet z graczami, którzy nie są po prostu anglojęzyczni. Bo niektórzy nie wiedzą, co kupować, tak więc lepiej czasem posłużyć radą.
Będzie koniec, czy nie będzie końca?
No, ciężko powiedzieć. Ale chyba to sfiniszują.
Myślę, że będzie.
Chyba jednak tak.
A jednak nie.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Uuu. Właśnie, Ulti Xina, Disengage. I na tym polega w miarę rozsądna gra, tak?
Przewaga kosmiczna, prawie 6K golda.
No, te ostatnie akcje strasznie nie wyszły przeciwnej drużynie.
Farma, szufli 182, 7 kili.
Właśnie, gdzieś tam w internecie kiedyś przeszperałem statystykę, bo miniony przychodzą falami, tak? I ktoś sobie rozpisał gdzieś tam w Excelu, jaką przewagę daje teoretyczne zbicie każdej jednej fali. Oczywiście największą przewagę daje to zbijanie fali z Paladynem tak zwanym, czyli to jest minion, który jeździ sobie na kółkach z tym działkiem. On jest najwięcej wart. Ale no jest to tragedia. Z każdą kolejną farmą, jeżeli przeciwnik po prostu nie ogarnia, no to jesteście tak do przodu. Jeżeli chcecie grać carry, to niestety musicie ogarniać farmę. To jest podstawa. Nie ma co się oszukiwać. A, Szoter znowu łasuch.
Łasuch, łasuch. I teraz niestety ma przewagę już taką kosmiczną, że będzie tak do końca. Damage straszny.
Ja mówię, nadal nie zrozumiałem tego pika Soraka.
No tak jak mówiłeś, jest to gracz no ranked, tak, więc podejrzewam, że po prostu mógł nie mieć innych postaci na dobrą sprawę. Nie wiemy, co on gra często, tak? No ale niestety, no to nie był... Nie ma co się oszukiwać.
Niestety totalny push w wieżach.
Team musi być bardzo specyficzny, żeby można było pikować Sorakę. Albo ktoś musi być naprawdę bardzo, bardzo pewny siebie. Bo jednak to uciszenie potrafi zrobić robotę, ale no mimo wszystko trzeba używać tego mądrze.
Cała dżungla wyczyszczona. Mam nadzieję, że zrobią również barona.
Tak, dokładnie.
Nie wiem na trójkach, jak to się nazywa, no ale powiedzmy, że baron. <laughs>
To jakiś pająk czy coś.
Jeden inhibitor niestety pusznięty w drużynie przeciwnej i to jest bardzo, bardzo dużo, dużo.
Możecie... O Boże, jak się nazywa ta strona, żeby posprawdzać tam elo i tak dalej? LolKing?
Lolkick.
LolKing. To wrzucimy linka pod filmikiem, żeby każdy mógł sobie sprawdzić mniej więcej, kogo mu dobiera do teamu i z kim gra, tak? Żeby to nie było wiadomo, o co chodzi. Zawsze lepiej wiedzieć po prostu. Nawet jak jest lobby, tak? Czyli wybieramy postacie, to można sobie sprawdzić. Czasem istnieje możliwość wykluczenia po prostu jednego gracza, tak? To co zrobiło Roka Team na LCS-ach, jak się wypowiadali. Podczas jednego meczu zauważyli, że po prostu jeden z graczy przeciwnej drużyny potrafi grać tylko trzema postaciami. Więc od razu wykluczyli, <laughs> te trzy zbanowali, po czym prowadzący byli zdziwieni, tak, no dlaczego takie śmieszne bany? Dosyć dziwne, tak wszyscy banują Mundo, Shyvanę, tak? Oni zbanowali coś zupełnie innego. No więc chłopaki grzecznie powiedzieli, że stwierdziliśmy, że trzeba wykluczyć jednego gracza z gry, no i wygrali mecz praktycznie z palcem w tyłku, tak to się mówi. Zostawili, wyeliminowali jednego gracza, tak, no tego to jest dobry, bardzo dobry przykład na to, że mimo wszystko LoL to jest gra drużynowa, tak? No a że chłopaki ogarniają, no to było im po prostu tylko prościej.
Dżungla w 60% wyczyszczona przez drużynę Szufli. Idą po prostu to skończyć.
Dokładnie. Uuu.
Tak jak mówiłem, to już damage nie ulega wątpliwości, tak?
Nie zostawia nic do gadania. To, co zrobił teraz Gryfita, to jest w gruncie rzeczy bardzo dobre, a mało osób to robi. Jest mało rozsądnych.
Double team, double team, brawo, brawo.
Po prostu stankował... No dokładnie. Stankował wszystkie skille drużyny przeciwnej. To jest to, czego brakuje bardzo często na rankedach na dosyć niskim elo. Niestety. Nikt nie myśli w ten sposób, żeby zebrać damage od przeciwnej drużyny, a potem, żeby ich po prostu podobijać.
Bardzo jednostronny mecz, jak dla mnie.
No niestety.
Niestety też moim zdaniem dziwnych, bardzo dziwnych przeciwników dobrało im.
Właśnie to jest zaskakujące. Trochę mnie to martwi, że niestety nie dobie... Powinno dobrać kogoś lepszego. Mimo wszystko. No jest to trochę... Jest nad czym ubolewać, ale mimo wszystko będziemy się cieszyć ze zwycięstwa naszych ziomków. Oddajemy głos do studia.
<laughs> Oddajemy go z
<laughs>